W tym odcinku będziemy oglądać śmieszne TikToki, ale osoba, która się zaśmieje, zakłada na siebie część ubrania drugiej osoby wylosowaną spośród czterech kartek. Jednak jeśli kartki się skończą, za każde kolejne zaśmianie się będziemy płacić naszemu przeciwnikowi pięćdziesiąt złotych. A teraz zaczynasz sobie oglądać TikToki i jako że zawsze śmiejesz się z jakichś bardzo głupich rzeczy, to myślę, że zarobisz trochę pieniędzy dla mnie. Możesz sobie odpalać pierwszego TikToka i powodzenia.
Jestem w słuchawkach, także pewnie cię prawie nie będę słyszał, ale wywalone. Zaczynamy od pierwszego TikToka. Eee, także co Maja przygotowała? Uwaga.
Hmm, ale teraz dobre pytanie zadał. Hmm.
Mhm.
Myślę, że tak.
Super TikTok.
Super, masz jeszcze z pięćdziesiąt.
Ej, ale nie śmiej się, bo mi to przeszkadza, okej?
Dobra, sorry.
No właśnie.
Brunetki i blondynki, wszystkie was żyjecie dla
Super muza, nieśmieszne. <clears throat>
Palę się, a spłonę tutaj!
Ja jestem w totalnym szoku. Technik informatyk, będzie viral. Nie przejmujcie się, po prostu uciekł mi z piwnicy.
Nie no, mnie to tak rozśmieszyło, że ciebie nie.
Trzeba być twardym po prostu, rozumiesz? Ja pierdzielę.
Najgorsze jest to, że ty się boisz, boisz takich rzeczy, a nie się śmiejesz.
No, jak jest jakiś huk nagle, a mają być śmieszne TikToki, to...
No ale mnie to na przykład śmieszy, mnie to rozśmieszyło, no bo widzę przecież, że gościu biegnie i upadł.
Dobra.
Aha.
Okej. Ja zwariuję. Ja prędzej w psychiatryku skończę, niż się zaśmieję. Jestem totalnie poważny w tym momencie. Rozumiesz to?
Oglądaj dalej.
I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me.
O.
Ej, no no, ale takie coś to już jest weź.
Nie no, to był mocny TikTok.
You hoes be tripping like I won't bat you in your shit.
<clears throat>
Walk you like a dog, beat your ass till you piss. You
No i pozamiatane. <laughs> TikToki ze zwierzętami są za mocne. Przynajmniej dla mnie. Dobrze, dawaj karteczki.
Także możesz sobie wybrać numer od jeden do pięciu.
Okej, jakoś mam potasować coś ten tego.
No nie musisz.
A czemu do pięć?
A czemu nie?
No ale to jakie rzeczy są? Jeszcze st- a stanik jeszcze. Ona po prostu brała od góry do dołu, wypisywała rzeczy, także dwa będzie stanik. A co jest dwa?
No ale ty nie wiesz tego. Ja wiem.
A myślałem, że będzie napisane.
Nie.
To skąd mam wiedzieć, czy nie walisz w Ale zanim przejdziemy do dalszej części filmu, to teraz chwila dla sponsora, a dokładniej chodzi o firmę Artrel, która zajmuje się składaniem komputerów. Zazwyczaj te składane komputery wychodzą taniej niż gotowce, także myślę, że warto poświęcić na to chociaż chwilę. Jeśli nie macie wiedzy albo po prostu czasu na złożenie komputera, to konfigurator Artrel zrobi to praktycznie za was. Jak możecie zauważyć, działa to na naprawdę prostej zasadzie.
Ale jeśli nadal ktoś by nie był pewny, co wybrać, to jak najbardziej można skontaktować się z firmą. Po zakupie otrzymujecie całkowicie gotowy sprzęt, gdzie macie wgrane sterowniki oraz aktualizacje. W skrócie, komputer jest gotowy do użytku. Ja ze swojej strony jak najbardziej polecam takie rozwiązanie, a po więcej informacji zapraszam was na ich Instagrama, linka znajdziecie w opisie.
Proszę.
Jest poprawiona wersja karteczek, są powypisywane rzeczy. Na pewno pod dwójką nie dała już stanika, to mogę się założyć. A czemu jest numeracja pięć, trzy, cztery?
No bo są pomieszane.
To bierzemy czwórkę. A, wiedziałem! Stanik. Chciała wziąć ten stanik gdzieś schować i źle ponumerowała. W sensie wrzuciła trójkę obok piątki, a czwórkę obok dwójki. Mam nadzieję, że każdy rozumie, co chciałem przekazać. W każdym bądź razie mega, wyśmienicie. Poczekaj, bo mi tutaj sprzęt przeszkadza.
A zapiąć to co?
Co zapiąć? A po co mam to zapinać?
No dobra, siedź tak, to masz tutaj czwórkę.
Dobra, lecimy z kolejnym TikTokiem. Wyśmienicie się czuję.
Freestyle.
Już mi się żyć nie chce.
Freestyle.
Weź się uspokój, bo freestyle cię dojedzie. Ja kiedy wkręcam mamę, że źle się czuję i nie chcę iść do szkoły, a tam mówi, żebym został w łóżku.
Myślałam, że tu podasz dla widzów coś, ale dobra, no dalej.
Co zapodam?
No jakąś historię, że tak robiłeś.
Tak, tak robiłem. Moje siedemnaście lat życia tak wyglądało. Serio.
A.
Nie ma czasu. Tu, tu będziemy bunkier robić. Nie ma ludzi i tak w ukryciu.
Nie no, to jest śmianie się, mordo, no.
Co jest śmianie? Cieszę się, uśmiecham. TikToki na następnym odcinku ze zwierzętami są zabronione. To jest za...
Albo zróbmy tylko ze zwierzętami.
A tu, tu będziemy bunkier robić. Nie ma ludzi i tak w ukryciu.
Czemu mi się takie TikToki nie wyświetlają? Ja bym chciał takie TikToki oglądać. <clears throat> No i się wywali pewnie. Wcale tego nie przewidziałem. A może ja mam jakieś nadludzkie umiejętności i przewiduję przyszłość?
Tak, z pewnością. Dobra, cicho, cicho, dalej.
Aha.
<laughs>
Ja pierdzielę, ty. Ja nie wiem, o co chodzi. Serio, ja mam jakiś albo mózg, już nie wiem. Wszy- wszystko mi się tam popaliło, wszystkie styki. Co to jest?
Awokado, guacamole.
No. Kolejna tancerka. Mi, mi ta piosenka jedyne z czym się kojarzy to z Lewandowskim, bo robili takie edity.
Wiem, wiem.
No. Mm. Nie, no nie, nie. Oh.
Wrong with you? Mael.
Co? To było śmieszne.
No tak.
Ale brakuje tyle, żebym się śmiał przy niektórych. O, ona, ona tutaj siedzi i tak. <laughs> Śmieszne, nie?
Ale ty jesteś wredny.
Tak się leje ze swoich TikToków, rozumiecie, że ona to widziała już milion razy, ale dalej ją to śmieszy. Tęsknię za starym stylem, ciekawym stylem, wygodnym stylem, niepowtarzalnym stylem, nienawidzę nowego stylu, nudnego stylu, brzydkiego stylu. Super. To, to, to jest, no, tak, tak.
Tak.
Super TikTok, oceniamy go na pozytywnego. Tak. To widziałem, to widziałem. Niezła foczka. Mhm. I, a ja tak umiem, tak podskoczyć z pleców.
No na pewno.
No serio.
To pokaż.
Ci, no potem ci pokażę. Ja umiem tak. To jest proste jak nic. Nic śmiesznego. Moja dziewczyna jest po prostu chora, ale to powtarzam na każdym odcinku. Ale warto dotrzymać tradycji, także na tym też jest powtórzone. Lecimy dalej.
Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie.
Nie wiem, Maja jest hejterem biednych ludzi, nie? Popatrzcie, widzicie, że on wierzy w Boga, jest szczęśliwy, se po prostu śpiewa, a Maja się z niego śmieje.
Ale o, live'a ma.
To cię śmieszy, tak? Arabskie gogle. E, pozycja seksualna, w której partner zasłania partnerce oczy genitaliami. Siema stary, co tam z tą Anką? A stary, zrobiłem jej arabskie gogle. Brak słów po prostu.
Może opowiem twoją historię.
Jaką historię?
Z oczami kobry.
Nie, oczy kobry to jest inny wymiar. Ja. Ale super. Też byś tak chciała?
Nie, koniecznie.
Aha, nie chcę? Możemy nagrać takiego TikToka.
Okej.
A, czyli jednak chcesz. Widzicie, jak szybko ją przyłapałem na kłamstwie?
Tobą.
Tragedia. Aha. Super. Lecimy z kolejnym.
No dobra, nie wiem, ty jesteś do dupy. Jesteś do dupy.
Panowie, koniec z pisaniem, bo będę blokować. Ja... Już miałem pisać. Za późno już jest. Wszyscy wiemy, że takiej sytuacji nie było. Jesteś w błędzie, inni piszą. Kurde, na randki z celestynką. Super sprawa.
W sumie nie jest źle, nie boli nic. Wstaję i od razu
Nie wierzę. Nie wierzę. Jesteś w szkole i kolega mówi, że ci się mleczko w plecaku wylało.
No i miałeś tak nigdy, że miałeś w plecaku wszystko i...
A, mleczko w sensie, że te mleka co dawali.
No, nie załapał.
Chyba że tak. No dobra.
Mhm. No co? Fajnie, że się bawi. Nie no. Ty, te, ty, mówię, ona jest hejterem takich ludzi.
Czemu?
Ostatnio se śpiewał, był już u nas na kanale. Ja pierdzielę. Ja się boję TikToków. Aha. No dobra.
Nie no. No ale ja to wcześniej to bym zaliczyła pod śmianie się.
No to tylko ty byś zaliczyła.
Umiesz takie robić?
Dobra, pozostawię bez komentarza, po prostu przejdziemy dalej.
Czy ktoś powiedział pyszna Paulina kropka p l? Ding dong, ding dong, ding dong. Czy ktoś powiedział pyszna Paulina kropka p l?
No, no nie, dobra, też tak będę robiła.
Nie! Nie, nikt tak nie powiedział. Gosia Anabel parodia.
Cześć, jestem Anabel, żywa lalka.
<laughs> Anabel, żywa lalka.
Widziałeś taką Anabel? Widziałeś taką Anabel kiedyś?
Nie.
Dobra, proszę wybrać sobie numerek.
Zaraz wylosuję jeszcze jakieś gówno od niej. Kolejne. Losujemy trójkę. O, i skarpetki. Także skarpetki mogę założyć, tylko swoje z D. Aha, ja nie wiem, czy ja jej skarpetki założę. Ale dobra, to zobaczycie moje stópki. Jakby ktoś chciał kupić zdjęcia, to zapraszam na priwa. Dogadamy się na pewno. Ja pierdzielę, patrzcie, założyłem jej skarpetki.
Ale rozciągnąłeś?
Dobra, to se tak założę, o, tak będzie super. Jeszcze druga. Założymy na same palce, żeby palce grzało. O, tak o i tak o. Superowo. Wy tego nie będziecie widzieć, no ale nie będę dawał perspektywy na stopy. Chyba żebyście chcieli w następnym odcinku, to możemy się dogadać. My sobie włączamy kolejnego TikToka.
Wiktoria, uważaj na tego potwora, co w twoim mózgu ora.
Mocne to było. To było mocne.
Powiem wam tylko, że życie jest piękne i cudowne! I trzeba się cieszyć życiem!
Dobrze gada, dobrze gada.
Taką mam nowinę,
Jestem w stanie jej uwierzyć, jak na nią patrzę.
że tak się ucieszyłam, że nie macie pojęcia, mam dobry humor i się cieszę.
No i fajnie, że się cieszy. Niech się cieszy, to jest najważniejsze w życiu, żeby być szczęśliwym. Ja niestety nie jestem, bo Maja taka jest właśnie, ale taka jest prawda, niestety.
Nie mów tak. Aha, no dobra.
No i ona już tam będzie obrażona. Aha, aha. Dobra. Oni mu twarz tak zmienili. Ja pierdzielę. Tak myślę, gościu podobny, a to jest idealnie jeden do jeden on chyba. No. Kiedy o dwudziestej drugiej zjadłeś trzy miski karmy, wypiłeś dwie miski wody i już wiesz, co będzie o piątej. Mega.
Myślałam, że się zaśmiejesz w związku z ostatnią sytuacją, jaka miała miejsce w twoim pokoju, no ale...
Ja nie zaczaiłem, bo to chodzi o to, że sranie będzie, a ja myślałem, że jak było jedzenie o dwudziestej drugiej, to że o piątej kolejne jedzenie, bo mój pies ostatnio je dużo, także tak sobie pomyślałem, no ale dobra.
No.
Došao sam da te ubijem.
Eto dotle, opa, dotle, došao sam da te ubijem.
A, to nie jest po polsku, bo próbowałem zrozumieć generalnie, ale nie zrozumiałem ani słowa. Oprócz tego, że się spierdział. Super, dziesięć razy to samo zdjęcie, mega. <clears throat>
Ej no! Ja też tak będę robić, wywalone mam.
Ja też tak będę robić. Dobra, uspokój się.
R E K. I'm a movie, I should be on replay. I'm tryna F U C K F R E K. I'm a movie.
Mocne, mocne. Aha, to już wszystko!
Nie, ja miałam o wiele więcej. Policz, ile tam jest niby TikToków.
No mało. Także jak się okazało, TikToków ze zdjęciami jeszcze nie można oglądać na komputerze, mimo że pobrałem nawet aplikację, się nie da. Także z TikToków Mai to na tyle. Wolniej się nie dało.
Dobra, patrzymy. Uwaga, pierwszy TikTok. No tak robisz, ale to nieśmieszne. Mogę sobie dać głośniej, bo nic nie słyszę.
No, w sensie to sobie na słuchawkach podgłośnij, a nie tu.
Dobra, dalej.
O, ho, ho, ho.
<laughs> Ja się teraz zaśmiałam tylko i wyłącznie przez to, co on mi dzisiaj powiedział, jak puścił mi podobnego TikToka. Mogę opowiedzieć?
Pewnie, pewnie, tak.
No, a więc puścił mi takiego TikToka i powiedział, że ostatnio jak leżał w wannie, to coś mu odwaliło i oglądał sobie tego TikToka i robił tak samo jak ten gościu razem z nim. I sobie tak tańczyli. I mnie, i mnie to rozśmieszyło, nie ten TikTok. Wybieram numer cztery. I jest to koszulka. Koszulka cztery.
Je betoniarzu.
Do tego też miałam TikToka na zdjęciach. I to ze zwierzętami.
Cztery. Koszulka moja.
Dziurawa.
Jest biednie, nie? Dasz radę założyć koszulkę?
Tak, musicie zostawić lajka, bo nawet na koszulki nie ma. Patrzcie.
Ja w takich chodzę. <laughs>
No to prawda, pod pachami ma dziury wszędzie.
E, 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 e. Za dużo gadasz. Oglądaj TikToki.
Przecież żartuję, lol. A ty się ekscytujesz. To mogliśmy być my.
Mhm. <laughs>
Tak, dobra, dalej.
Aha. Taka właśnie jesteś. No ej! No i się zaśmiała.
Ale ja nie widziałam nawet TikToka.
Elo! No i nie obchodzi mnie to już.
Skarpetki.
Nie no, nie dam ci moich skarpetek, bo ci nogi śmierdzą. <laughs> Żartuję, ale da się sprankować.
Dobra, dawaj te skarpetki.
Masz śmierdzące.
Nie te, czyste, ja ci dam czyste, czyste.
Nie, te. Do fitu. Polisz spróbuj.
No dobra, no to biorę już te.
Albo na ręce se załóż.
No dobra, to będę miała na rękach.
Stylizacja halloweenowa.
Jestem duchem. Aha, on mnie ocenia.
Wyglądasz jak ćpun wypuszczony z psychiatryka.
Dobra, oglądamy dalej.
Zapalamy światło klapkiem. Dzień dwudziesty czwarty. Dobra, k***a, lecimy z tym.
Ja pier...
To jest śmieszne?
No.
To nie jest śmieszne.
Siedzisz taka gruba, tłusta k***a, w tłustych włosach, no. Nie, trzymaj ten worek, ale trzymaj ten worek, k***a, bo to
To jest mocne.
To jest takie długie?
No, to możesz przeskipować, nie musisz całego oglądać.
Zabawne, ale nie śmieszne. Nie dam się pokonać, nie dam na sobie zarobić.
Zawsze się zastanawiałem, czy przed zakupem czapki możemy ją podrzucać. Postanowiłem to sprawdzić. Tak, możemy ją podrzucać.
Czaisz, jakie ludzie testy robią w dwa tysiące dwudziestym drugim roku?
Is this your elbow? Or is this your elbow?
Dobra, nie zaśmiałam się, ale to jest w sumie ciekawe. Gdzie jest twój pies? Gdzie psy mają łokcie?
Nie wiem, no chyba tu na górze, nie?
No skąd wiesz? A tutaj to co jest wtedy?
No łapa, nadgarstek, tak samo jak człowiek ma. Na dole nadgarstek, a na górze łokieć.
A kolano?
No to tak samo z tyłu.
No a mają łokcie czy kolana?
No z przodu łokcie, a z tyłu kolana.
No ale mają tak samo łapy przecież z tyłu.
No nie, tylnie łapy są inne, są bardziej wygięte. Ty k***a nie wiesz, jak jest pies zbudowany?
Koty mają proste. Dobra, otwieramy okno.
<laughs>
No, ptak wleciał w okno. Dobra, dalej. No, ale dobra, no, to jest nie fair.
Dawaj.
Ale mi moje TikToki nie wypaliły, no. Bo zdjęcia się nie ładowały, jakbym ci to pokazała, to byś się posrał, spodenki.
To mo- może co innego się ładować. Bateria w telefonie.
Nie rozumiem, daj mi spodenki.
Proszę bardzo.
Boże, ja już mam pełny tutaj...
Ale spodenki na spodenki zakładasz.
No wiem, wiem. Kurde, ciągną mi słuchawki, więc zrobię to tak. Jedna noga, druga noga.
Na koniec będzie podsumowanie stylizacji. <laughs> Ja pierdzielę, nie no, tragedia.
Super! Pójdę tak w poniedziałek do kina na maraton.
Zabieram swoje k***a manatki, wszystko zabieram i s***am stąd.
Gdy pani na spacerze pogłaska innego psa.
Po prostu ja nie chcę.
No ja się nie będę śmiała, no, no, no.
Ten TikTok jest potężny.
To, no to jest śmieszne, ale nie będę, nie, nie. Tej ostatniej karteczki nie...
Nie, nie.
Nie. Traktuj mnie tak dobrze jak swój samochód.
Ty ledwo czytasz nawet. No to zalewamy. <laughs>
Thick boys can't run? Watch this.
Gotcha. Mm-hmm. Ladies, what color were his shoes? Yeah.
No to teraz test dla ciebie, no. Jaki kolor był butów? No właśnie. No.
Czarny.
A nie był czarny.
Czarny.
Proszę zobaczyć.
Chciałam powiedzieć granatowy.
Granatowe były.
Chciałam powiedzieć granatowy.
Granatowo-niebieskie. Chciałaś, ale nie powiedziałaś.
Ale co w tym takiego? To jest coś innego niż jak chłopak się patrzy na dupę, bo ja się popatrzyłam, bo jest...
Też mu na dupę patrzyłaś.
No bo jest chłopem i ma k***a dupę jak stodoła. A to jest coś innego niż jak chłopaki się patrzą do dziewczyn.
No na pewno. No no.
Co to za znak? Pedofile gonią dzieci? O ja pierd... Kur...
Pedofile gonią dzieci, ale to pedofil uciekał, a dziecko go goniło chyba.
Nie, <laughs> dobra, Maja nie czai TikToków niestety.
No nie, ty nie czaisz tego, co powiedziałam, bo gonił go mały chłopiec.
To Maja, to Maja.
Nieśmieszne, widziałam to. Poza tym czemu się śmiejesz z biednego chłopca, który się przestraszył? Ja też zawsze jak...
A! Drugie przestraszenie.
Zawsze jak wysiadam z pociągu, to pociąg trąbi i zawsze się boję.
Dobra, dobra, ni ni nikogo to nie interesuje. Następny TikTok.
Ale ty jesteś dzisiaj... Twoja mama jest kibicem Legii.
Tylko ruch Chorzów. Legia to stara. Legia. Nie!
Okej, nieśmieszne. Bijemy lampę.
To ja i Maja. Maja po prawo.
No to prawda akurat, tylko że ja już bym leżała na ziemi. Dalej. No przechodzi sobie, no i co dalej? Biegnie i wbiegła w to. No i takie coś ci śmieszy, a to co ja miałam cię nie śmieszyło.
No na pewno.
No dobra, do dupy.
Ale ogromny ser. Po co tego kroisz w ogóle, gościu? No w sumie jestem ciekawy.
Maja takiego fokusa na TikTokach wali, że to szok, nie?
No. Nie no, przez.
Ona po prostu próbuje zrozumieć te TikToki.
Ale ogromny
Nic nie rozumiem.
No właśnie, o tym mówię.
Ale ja nic nawet nie słyszę, bo mi nawala muzyka stąd i ja nie słyszę nawet, co on mówi. Dalej.
Ziomuś, co ci jest, k***a, twoja mać?
O, lis. Dobra.
Tylko nie gryź nas. Nie, coś mu na żołądku leży. Ewidentnie. Lisu. Lisu.
<laughs> Ja nie mogę. Zaśmiała się. No to Majte, a następne to już pieniądze dla mnie. No.
Czemu on się tak wydarł jak jakaś koza?
Na głowę se zakładaj czapę. No wyglądasz adekwatnie do twojej inteligencji. Nie no dobrze jest, serio. Super wyglądasz, Maja.
Dzięki.
Ja mówiłem, kupujemy mleko półtora procenta. Bo po trzy dwa to ona życia nie ogarnia.
Kicia. Kocia depresja.
Ona śpi w ogóle.
Mój kot też tak leży.
Ciekawe, czy Maja zrozumie.
Boże!
<laughs> Jak się czujesz po tym, że to zrozumiałaś?
Zrozumiałam to. Że wątpię, że któraś tak powiedziała w takiej sytuacji.
No nie wiem, nie wnikajmy może.
Okropne, dalej!
Tłumacz, Maja.
Mam przetłumaczyć to?
Tak. Kiedy całujesz crusha, ale usta, jej usta.
A więc jej usta smakują jak jaja kolegi twojego.
<laughs> Się zaśmiałaś!
Nie!
Zaśmiałaś się!
Nie, to nie było śmianie się, jak to jest śmianie się, to zaraz będziesz tu goły stał. I ty wtedy też się prawie śmiałeś.
Gdzie?
To było prawie śmianie się.
Ale ty zrobiłaś dźwięk taki.
A ty robiłeś...
Nie, tak nie robiłem.
Kot hydraulik. Naprawia. Gościu czeka z kluczem. Dobra, myślałam, że coś się wydarzy dalej. Masażer i brzydkie dziecko. Fuj, to nie jest śmieszne, fuj.
Smacznego!
Co tam idzie? Aha. No dobra, dalej. Kawałek mojej nowej hiszpańskiej piosenki.
Jak oceniasz piosenkę? Ile na ile?
No super piosenka, jestem ciekawa, czy cokolwiek wie, co znaczy. Dobra, dalej.
O, teraz jest potężny TikTok. Uwaga!
Ja myślałam, że coś się stanie.
Ty zaraz wylecisz przez okno.
Okej. Dobra, super babcia. Zmiana fryzury, znajomi. Mój stan psychiczny.
O, zaśmiała się! Elo! No i pierwsze pięć dych dla mnie.
<laughs> Po odcinku.
To tu się nic więcej nie stanie akurat.
Co to za zwierzę? Leniwiec?
Nie wiem. Nie znam się.
Leniwiec. Pisz w komentarzu, co to za zwierzę. Dalej.
Myszka Krystyna wyszła na spotkanie z Babliaszem.
O ty k***ana! Użarła mnie!
Dwa! Stua, betoniarzu.
On na mnie mówi betoniarzu cały czas. I mnie tak nazwał na Messengerze.
A ty...
Dalej.
Hey Hector, smile. I'm gonna get a picture. <laughs> It's a video, you idiot.
Hektor sprankowany. To był ten TikTok, z którego się tak śmiałem, jak leżałem.
No dobra, to to jest śmieszne.
sto pięćdziesiąt. Nie no, Hektor jest dobry. O, Hektor jest jak mój pies.
Ten gościu jest powalony.
To Speed?
No.
Nie no, on jest sobą. Po prostu. Podobało ci się?
No, dobra.
No, a, to już wszystko.
Moje ze zdjęciami były takie cudowne, jestem bardzo zła, że tego nie było, ponieważ możliwe, żebym...
O.
Rozwalił mi moją koszulkę. Prezentacja zawodnika.
No ja dalej w tych skarpetkach. <laughs> Obsrane majtki na głowie ma. <laughs>
A ty strasz majtki. <laughs>
No.